Film rozpoczyna się od negocjatora Organizacji Narodów Zjednoczonych, Edwarda Douglasa i dwóch jego kolegów, którzy dryfują na środku Morza Jawajskiego. Okazuje się, że płynęli po wodzie przez kilka dni po przeżyciu katastrofy samolotu. Pewnego dnia trzej przyjaciele wdają się w bójkę o ostatnią butelkę cennej wody. W miarę jak walka się nasila, dwaj przyjaciele Edwarda wyciągają noże i zadają sobie wzajemnie ciosy, zanim wpadają do wody. Wkrótce potem ich krew przyciąga pobliskiego rekina, który pochłania ich jako pożywienie. Po tym zdarzeniu samotny ocalały Edward dryfuje w wodzie przez kolejne kilka dni bez jedzenia i picia. Jest prawie na skraju śmierci z powodu ekstremalnego głodu i osłabienia, ale na szczęście pewnego dnia natyka się na przepływający statek. Po uratowaniu, Edward jest leczony przez weterynarza, doktor Montgomery'ego, na pokładzie statku. Po kilku dniach rekonwalescencji Edward wreszcie jest w stanie rozmawiać. Pierwsze, o co pyta, to jego aktualne położenie, na co Montgomery informuje go, że znajduje się na żeglującym statku o nazwie Ombak Penari. Edward próbuje wstać, aby skontaktować się ze swoją organizacją, ale Montgomery mówi mu, żeby nadal odpoczywał, ponieważ nadal jest odwodniony. Informuje go także, że statek nie ma radia, ale obiecuje zapłacić kapitanowi, żeby zabrał go na Tymor. Jednakże, gdy dotrą do celu Montgomery'ego, zwanego Wyspą Moro, zamiast tego doradza Edwardowi, żeby się z nim zabrał, zapewniając, że może użyć radia na wyspie. Pozgadzając się, Montgomery załadowuje klatkę pełną królików z pokładu statku, zanim rusza w kierunku swojego celu. Prowadzi Edwarda do swojej farmy, gdzie najpierw rozładowuje dostawę królików do zagrody. Następnie chwyta jednego z nich i zabija go na posiłek Edwarda. Po tym Montgomery zabiera go do głównego domu i wyprasza się na chwilę. Edward rozejrzał się po zawieszonych na ścianach certyfikatach i zauważa nazwisko doktor Moreau. Szybko rozpoznaje doktora jako laureata Nagrody Nobla, genetyka, który uciekł na wyspę siedemnaście lat temu, aby prowadzić badania. W tym momencie Edward słyszy muzykę i patrzy na zewnątrz, tylko po to, by zobaczyć tańczącą dziewczynę. To wzbudza jego zainteresowanie, więc podchodzi do niej i zaczyna rozmowę. Po krótkim wprowadzeniu dowiaduje się, że dziewczyna nazywa się Aissa i została sprowadzona na tę wyspę przez swojego ojca, którym jest właśnie doktor Moreau. Ale zanim mogą rozmawiać dalej, Montgomery wraca i odwraca go od niej. Następnie prowadzi Edwarda na górę do pokoju gościnnego. W drodze Edward rozpoczyna dyskusję na temat zniknięcia Moreau po tym, jak stał się obsesyjnie zainteresowany swoimi badaniami nad zwierzętami, ale Montgomery nie komentuje tego. Gdy tylko wchodzą do pokoju gościnnego, Montgomery zamyka Edwarda w środku, twierdząc, że jest to dla jego własnego bezpieczeństwa. Ale gdy zapada noc, Edward udaje się odblokować drzwi przy pomocy scyzoryka i wydostać się na zewnątrz. Po błądzeniu po domu przez jakiś czas, słyszy dziwny, jękliwy krzyk dochodzący z pobliskiego miejsca. Ciekaw, podąża za źródłem dźwięku i trafia do laboratorium.
W środku znajduje szereg sprzętów medycznych, inkubatorów i cylindrów wypełnionych płynem zawierających rozwijające się płody. Pomimo zagubienia kontynuuje kierowanie się w stronę płaczu. Wkrótce potem widzi zaskakujący widok, żeńską hybrydę człowieka lamy rodzącą, przy której kilku lekarzy pomaga przy porodzie. Nagle obecność Edwarda zostaje zauważona przez jednego z lekarzy, który odsłania maskę twarzy, aby ujawnić, że również jest hybrydą człowieka-zwierzęcia. Przerażony, Edward ucieka z miejsca zdarzenia, ale zostaje ścigany przez hybrydy. Niebawem natrafia na Aissę, która proponuje mu pokazanie drogi z wyspy pod warunkiem, że nigdy nie będzie mówił niczego przeciwko jej ojcu. Potem prowadzi go do brzegu morza, ale stacjonują tam mutanci, którzy ich zauważają. W celu uniknięcia schwytania Aissa prowadzi go głębiej do lasu, gdzie natrafiają na kilka mutantów oraz na skaleczone ciało królika. W pewnym momencie natykają się na innego mutant i stworzenie, które wydaje się być przyjaźniejsze niż inne. Przedstawia się jako Assassimon, który zgadza się im pomóc. Następnie zabiera ich do bezpiecznego miejsca, które okazuje się być wioską mutantów. Dalsze ich prowadzi do piwnicy, gdzie przedstawia ich zwiastunowi prawa, hybrydzie kozy i człowieka. Edward jest zszokowany, widząc jego cechy fizyczne, duże, kręcone rogi rosnące z jego głowy i kopytowate ręce. Zwiastun głosi ideę bycia ludzkim zamiast zwierzęcym, w kontekście praktykowania manier, umiaru i dyscypliny. Zanim Edward może zrozumieć trwającą sytuację, pojawia się Moro, który jest wyraźnie czczony i nazywany ojcem przez mutantów. Pojawia się także Montgomery z ojcem i trzyma Edwarda pod celownikiem, czym go przeraża. Jednakże Moro nie chce go przerażać, więc rozkazuje Montgomery'emu oddać broń Edwardowi. Jak tylko otrzymuje broń, Edward panikuje i strzela nią w powietrze, co zaburza inne istoty w otoczeniu. Widząc to, Moro naciska przycisk na pilocie i kontroluje ich działania. Tutaj dowiadujemy się, że Moro utrzymuje hybrydy w poddaństwie, używając wszczepu elektrycznego zdalnie sterowanego, który jest chirurgicznie umieszczany pod ich skórą od urodzenia. To jedna z nielicznych metod zabezpieczenia, które zastosował przeciwko swoim stworzeniom. Następnie Moro spokojnie zapewnia zszokowanego Edwarda, że nie będzie mu zaszkodził. Po tym Edward zostaje zabrany z powrotem do głównego domu, gdzie Moro przedstawia swoje czwórkę dzieci, Wagdi, Azazello, Emling i Aisse. Następnie wyjaśnia swój eksperyment genetyczny. Połączył ludzkie D N A z zwierzętami w poszukiwaniu istoty wyższej, która rzekomo niezdolna byłaby do krzywdzenia. Istniejące stworzenia bestialskie są niedoskonałe, ale Moro twierdzi, że jest bardzo blisko pożądanych wyników. Edward jest niechętny do zaakceptowania tego, co robi, i twierdzi, że jest to całkowicie nieetyczne i nielegalne. Później Edward zostaje zaproszony na obiad do Moro i jego dzieci. W trakcie tego Azazello serwuje ojcu talerz jedzenia z połkniętym królikiem.
To obrzydza pozornie pokojowego Moro, ponieważ stanowczo zabrania jedzenia mięsa. Jednocześnie Aissa wspomina o skaleczonym króliku, którego wcześniej widziała. Według niej został on zabity przez hybrydę lamparta człowieka, Elomai. Słysząc to, Moro postanawia przeprowadzić proces wkrótce, już następnego dnia, i sugeruje Edwardowi, żeby również w nim uczestniczył. Ale zanim wschodzi słońce, Edward próbuje uciec z wyspy łodzią. Jego wysiłki jednak zostają udaremnione przez humanoidy szczury, które zajmują całą łódź. Następnie następuje proces, podczas którego ojciec gromadzi wszystkie swoje stworzenia na zewnątrz. Rozpoczyna on proces, przypominając prawa wyspy, a następnie twierdzi, że ktoś je złamał. Wyczuwając, że został złapany, Elomai gwałtownie atakuje Moro, ale ten jakimś sposobem udaje mu się go powstrzymać przy pomocy pilota. Pomimo upadku, hybryda Lamparta nadal próbuje zaatakować ojca. Widząc to, Azazello bezlitośnie zastrzela stworzenie, co wprawia wszystkich obecnych w szok. Moro karcze go za jego pochopne działanie, po czym rozkazuje mu zorganizować odpowiednią ceremonię pogrzebową dla upadłej hybrydy. Ciało Elomai jest następnie publicznie skremowane, ale nie jest natychmiast usuwane. Krótko po tym humanoid o nazwie Hienaświne przychodzi, aby opłakiwać swojego przyjaciela. Podczas oglądania spalonych szczątków zauważa dziwny przedmiot wbity w kość ramienia Elomaja, czyli implant kontrolny. Następnie w poszukiwaniu tego samego implantu na swoim własnym ciele, wydobywa go i usuwa, ryjąc się głośno w bólu. Z tym odkryciem ślubuje już więcej bólu i zamierza rozesłać tę wiadomość do wszystkich innych mutantów. W następnej scenie widać, jak Montgomery wstrzykuje mutanta jakimś lekiem. Zaintrygowany Edward pyta o to samo, na co Montgomery wyjawia, że oprócz wszczepionego chipa, zwierzęta są kontrolowane poprzez regularne podawanie leków, które zapobiegają im regresji. W trakcie tego procesu Hienaświnę odmawia przyjęcia dawki. Kiedy Montgomery próbuje go przekonać, ten pokazuje mu usunięty wszczepiony chip, co go przeraża. W rezultacie szybko wysyła inne mutanci w pościg za hieną. Poganiają go przez las, ale nie udaje im się go złapać. Później tego wieczoru Edward próbuje skontaktować się z zewnętrznym światem przy pomocy M-Link. Jednakże niedługo potem Montgomery przerywa im i sabotażuje radio, prosząc o pomoc Edwarda w odnalezieniu hieny. W międzyczasie Aissa idzie porozmawiać z ojcem, ponieważ martwi się o swoją fizyczną regresję. Pokazuje, jak jej kły stają się kłami, jej paznokcie stają się ostrzejsze, a źrenice wyglądają bardziej jak u kota. Pomimo to jej ojciec zapewnia ją, że jest piękna taką, jaką jest, i że nie musi się o to martwić. Tego samego północy Hienaświnę i jego towarzysze mutanci, którzy również są teraz wolni od wszczepów, włamują się do głównego kompleksu i cichaczem wkradają się do salonu Moro. Tam konfrontują się z Moro i domagają się powodu, dla którego nie są w pełni ludźmi. Ojciec, który nie jest świadomy usunięcia wszczepu, usiłuje na pozór pocieszyć pozornie zrozpaczonych stworzeń.
Jednakże ci zamiast tego wściekają się i nawet odrzucają prawo. Wyczując nadciągające niebezpieczeństwo, Moro chwyta swój pilot i wielokrotnie naciska przycisk, lecz bez skutku. Wtedy Hiena Świnę pokazuje mu usunięty chip, zanim wszyscy przystępują do ataku i zabijają ojca. Edward przypadkowo widzi to z oddali i natychmiast oddaje strzał, odstraszając grupę. W wyniku tego ciała Moro są spalane, podczas gdy jego dzieci, oprócz Azazello, opłakują. W tym emocjonalnym momencie Edward zbliża się do płaczącej Aissi i próbuje ją pocieszyć. Mówi mu, że się przemienia i prosi o pomoc w odzyskaniu serum z laboratorium, aby temu zapobiec. W międzyczasie Azazello kradnie pistolet Montgomery'ego i dołącza do frakcji Hiena Świnea, która planuje przejęcie wyspy. Przede wszystkim podpalają jedyną łódź, zapewniając, że nikt nie może uciec. W tym procesie zbliża się do nich Azazello, który oferuje im pomoc w dostaniu się do arsenału wyspy pod warunkiem, że pomogą mu usunąć wszczep. Następnie Edward udaje się do laboratorium, tylko po to, aby zobaczyć, że miejsce jest w całkowitym nieładzie. Widzi również Montgomery'ego, który oszalał. Prosi o serum, ale Montgomery odchodzi, twierdząc, że zniszczył je wszystkie. Teraz sam w laboratorium, Edward rozgląda się po obiekcie. W niespodziewanym zwrocie zdarzeń znajduje próbki i plik z jego nazwiskiem. Po przejrzeniu go dowiaduje się szokującej prawdy. Moro planował użyć jego D N A, aby permanentnie zatrzymać regresję Aissi, kompletniejąc swoje eksperymenty. Z drugiej strony, obłąkany Montgomery zasiada na tronie byłego doktora. Mówi, jakby był królem i promuje hedonizm wśród mutantów. W tym momencie pojawia się Azazello i zastrzela Montgomery'ego. Grupa Hiena Świnea również wchodzi do akcji i bierze mutanciów jako zakładników. Wracając do laboratorium, Aissa zbliża się do Edwarda, który następnie ujawnia ostateczny cel jej ojca. Jednak ich rozmowę nagle przerywa Azazello i jego gang, którzy natychmiast rzucają się na nich. Członkowie gangu chwytają Edwarda, podczas gdy Azazello znęca się nad Aissą. Powiesza ją przy użyciu lin, co prowadzi do jej śmierci. Następnie ciągnie Edwarda do Hiena Świnea, który chwali jego pracę. Ale niespodziewanie zastrzela Azazello, uznając go za zbędnego. Później Hiena Świnę zmusza Edwarda, aby zaakceptował, że jest nowym bogiem wyspy. W trakcie tortur Edward wymyśla nowy pomysł. Mówi Hienie, żeby stał się bogiem numer jeden, zabijając wszystkich swoich członków gangu. Łatwo przekonany, Hiena Świnę odwraca się i zastrzeli wszystkich swoich stronników. Ale gdy jest rozproszony, Emling powoduje eksplozję, która sprawia, że traci broń. Korzystając z tej okazji, Edward szybko odzyskuje broń i grozi Hienie pistoletem. Znajdując się w mniejszości i bezbronny, Hiena Świnę ucieka do płonącego budynku, gdzie spala się żywcem w bólu i rozpaczy.
Zagrożenie wreszcie neutralizowane, Edward przygotowuje się do odjazdu na improwizowanym tratwie. Zwiastun prawa, Assassimon i kilku innych mutantów o pokojowej naturze żegnają go na brzegu. Przed odjazdem Edward oferuje powrót z profesjonalnymi naukowcami i lekarzami, którzy mogą stworzyć serum zapobiegające ich regresji. Jednak zwiastun twierdzi, że nie chcą już więcej profesjonalistów, że po prostu chcą wrócić do swojego naturalnego stanu bycia i w końcu zakończyć pracę swojego twórcy. W ostatniej scenie pokazane są fragmenty różnych ludzkich wojen i konfliktów, gdy Edward rozmyśla o porównywalnej brutalności, jaka może wystąpić w ludziach. Film kończy się, gdy twierdzi, że opuścił wyspę w obawie i że ludzkość jest prawdziwym zwierzęciem.